Siemanko kochani, z tej strony Olaf i dzisiaj słów kilka o drugiej konferencji w NFL, a mianowicie American Football Conference, czyli w skrócie AFC. Tak jak w przypadku NFC, konferencja ta dzieli się na cztery dywizje, a w skład każdej dywizji wchodzą cztery drużyny. A co ciekawsze, aktualnym mistrzem NFL jest właśnie drużyna pochodząca z AFC, a mianowicie Kansas City Chiefs. Podział AFC na dywizję wygląda tak samo jak w przypadku NFC, czyli jest podział na East, North, South oraz West. Więc zaczynając od początku, w dywizji AFC East możemy znaleźć takie drużyny jak Buffalo Bills, którzy według mnie są naprawdę silną drużyną w tym roku i są naprawdę w stanie namieszać w playoffach w tym sezonie. Widać po Joshie Allenie, czyli ich rozgrywającym, że naprawdę potrafi prowadzić ofensywę Buffalo, która po paru transformacjach wciąż stoi silnie na nogach i wciąż potrafi zdziałać wiele w niektórych momentach. Miami Dolphins to kolejna drużyna z AFC East, która aktualnie zajmuje drugie miejsce w dywizji. Jestem w głębokim szoku, że to właśnie oni znajdują się na tym miejscu, gdyż naprawdę potrzebują solidnych wzmocnień jeszcze w swojej drużynie. Póki co postarali się nowego QB, Tua Tagovailoa, jakkolwiek to brzmi, który ostatnio zadebiutował w meczu z Los Angeles Rams. Według mnie drużyna ma naprawdę duży potencjał, ale musi wzmocnić się jeszcze w paru sferach, by konkurować o te najwyższe cele. New England Patriots to drużyna, w której widać ewidentny brak Toma Brady'ego i paru najważniejszych filarów w defensywie, co pokazuje aktualnie trzecie miejsce w dywizji. Defensywa musiała być wypełniona przez zawodników bez doświadczenia, a atak miał bardzo krótki czas na zgranie się ze sobą, co było spowodowane późnym podpisaniem Cama Newtona, czyli ich nowego rozgrywającego. Patrioci na pewno są silną drużyną w NFL, co pokazuje ilość tytułów tej drużyny, ale na pewno nie w tym roku. New York Jets to ostatnia drużyna z AFC East, która widać, że przechodzi albo totalną rozterkę, albo totalną przebudowę. Brak Jamala Adamsa, Le'Veona Bella czy innych gwiazd w tym klubie skutkuje tym, co możemy aktualnie zauważyć, czyli bilans 0-8. AFC North to już druga dywizja, w której w skład wchodzą drużyny Pittsburgh Steelers, czyli aktualnie jedyna drużyna bez przegranej w całej lidze. Po powrocie Big Bena, zdraftowaniu paru dobrych świeżaków oraz posiadaniu najsilniejszej defensywy w lidze są w stanie wygrać całą konferencję, ale również powalczyć o miano najlepszej drużyny w całej lidze. Baltimore Ravens to drużyna naprawdę z dużym potencjałem, usytuowana aktualnie na drugim miejscu w dywizji AFC North. Dzięki fenomenalnej grze Lamara Jacksona, przez wielu nazywanych running backiem w lidze fantasy, ta drużyna ma potencjał naprawdę zajść wysoko. Pokazuje to świetna gra zarówno ofensywy, jak i defensywy Ravens. Cleveland Browns na ten moment znajdują się na trzecim miejscu AFC North. W końcu po paru latach minusowych bilansów odbili się i walczą aktualnie o miejsce w playoffach. W zeszłym sezonie mieli pokazać wielką siłę tej drużyny, lecz niestety wyszło inaczej. Kto wie w takim razie, gdzie skończą Browns z aktualnym bilansem 5-3. Cincinnati Bengals jest aktualnie drużyną, która zajmuje ostatnie miejsce w dywizji. Pomimo utalentowanego rozgrywającego Josha Burrowa, który był pierwszym wyborem w drafcie, nie posiadają jeszcze pełnej drużyny, która byłaby w stanie powalczyć o coś więcej niż tylko playoffy. Myślę, że na przestrzeni 2-3 lat z odpowiednimi transferami i wyborami w drafcie są naprawdę w stanie powalczyć w lidze NFL. Następną dywizją, nad którą chciałem się chwilę zatrzymać, jest AFC South, w której skład wchodzą następujące drużyny. Tennessee Titans, czyli aktualny lider tej dywizji, który posiada naprawdę silną grę biegową, która stanowi priorytet tej drużyny, a to za sprawą Derricka Henry'ego, nazwanego przez większość defensywnym liniowym niż biegaczem, a to ze względu na jego wielkość i posturę. Titans swoje prowadzenie w dywizji mogą również zawdzięczyć swojej defensywie, która jak dotąd dopuściła się jedynie 24 przyłożeń ze strony przeciwnika. Indianapolis Colts to drużyna, która ma taki sam bilans co Tennessee Titans, lecz niestety aktualnie zajmuje drugie miejsce w dywizji. Poprzez znalezienie w końcu dobrego, doświadczonego rozgrywającego, wzmocnienie zawodników na skrzydle i drobnej pomocy Dariusowi Leonardowi w defensywie, myślę, że są w stanie wyjść na prowadzenie w dywizji oraz w zakończeniu sezonu na wysokim miejscu w lidze. Houston Texans, drużyna, która w końcu pozbyła się swojego największego problemu, czyli głównego menadżera, a zarazem trenera głównego, który sam szkodził tej drużynie. Mam jednak szeroką nadzieję, że wraz z nowym sztabem będzie to drużyna, która w końcu będzie mogła namieszać trochę w sezonie. Jacksonville Jaguars jest to drużyna, której w tym roku nie idzie od samego początku. Zaczynając od pozbycia się swojego najlepszego biegacza po aktualny bilans 1-7. Na najbliższe lata nie widzę zbytnio rozwoju tej drużyny, ponieważ jest zbyt dużo rzeczy do naprawienia i odbudowania na nowo. Uważam jednak, że w przyszłorocznym drafcie, jeśli będą mieć pierwszy wybór, postawią na Trevora Lawrence'a z nadzieją, że swoimi umiejętnościami wspomoże drużynę. Ostatnią już, lecz nie mniej ważną dywizją jest AFC West, w której znajdują się Kansas City Chiefs, czyli zeszłoroczni mistrzowie, którzy w tym roku mają realne szanse na ponowne pojawienie się w Super Bowl. Na czele ze świetnym rozgrywającym Patrickiem Mahomesem, który potrafi działać cuda na boisku. Myślę, że walka o tytuł mistrza AFC to dla nich minimum w tym roku. Las Vegas Raiders, drużyna aktualnie walcząca o utrzymanie bilansu dodatniego i raczej nie myślę, że w tym roku osiągną wiele, zważając na ich bilans aktualny, czyli 4-3. Na pewno wielkim zaskoczeniem jest to, że wygrali ostatnio z Kansas City, czyli na ten moment są jedyną drużyną, która wygrała z zeszłorocznym mistrzem Super Bowl. Denver Broncos na pewno dużo straciło poprzez kontuzję Vona Millera w tym roku. Denver nie pomaga również fakt, że nie posiadają doświadczonego rozgrywającego, którym jest Drew Lock, który z roku na rok staje się coraz lepszy, ale wciąż nie jest to ten poziom mistrzowski. Denver więc w tym roku musi niestety odpuścić myślenie o Wyższych celach, takimi jak playoff. Los Angeles Chargers to drużyna, która według mnie ma duży potencjał, ale nie potrafi go rozwinąć na ten moment w pełni. Jest ona bardzo osłabiona poprzez kontuzje występujące już od pierwszego spotkania, przez co właśnie ma mniejsze szanse na rozwinięcie swojego tego potencjału. Na ten moment Chargers meldują się z bilansem 2-5. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał Ci się spodobał. Jeśli tak, zostaw koniecznie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz, czy zgadzasz się ze mną, czy może jednak nie. Odnośnie drużyn i ich przyszłości w tym roku, jak i w latach następnych. Dzięki, że zostałeś do końca. Widzimy się już 20 listopada. Siemka!